Dotarłem też do informacji, że uprawiałeś beach soccera w wolnym czasie i tam też na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski tytuł Króla Strzelców.
Tak, to też gdzieś był, była jedna z naszych takich odskoczni. Byliśmy tam dwa czy, czy trzy razy i pojechaliśmy jako, jako chyba najmłodszy zespół tam i udało się nam piąte miejsce z-, zdobyć, więc to też był taki, taki czas, gdzie, gdzie mogliśmy sobie jechać. Jeździliśmy z naszymi trenerami, którzy trenowali nas, można powiedzieć, czy w juniorach, czy w seniorach, więc też po części to był ich pomysł konsultowany z nami, czy, czy jesteśmy w ogóle chętni, żeby wziąć w takim czymś udział i się zmierzyć. A że, a że zawsze byliśmy chętni, to, to jeździliśmy tam, gdzie się dało.
Beach soccer kojarzy się często z takimi efektownymi bardzo golami. Czy też na, na piasku takie bramki strzelałeś? Jakieś przewrotki?
Jeśli pamiętam, coś, coś, coś tam się udało, ale, ale to też by trzeba było gdzieś tam wygrzebać, bo, bo jeśli dobrze pamiętam, transmisje były, ale, ale nie jestem pewny na sto procent.
A na treningach próbujesz jakieś takie ewolucje te beach soccerowe powtarzać teraz już w dorosłej piłce?
Nie, nie, staram, staram się nie, chociaż jak, jak będzie kiedyś sytuacja, to mam nadzieję, że uda się strzelić taką efektowną bramkę.